Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Wilk i mam przyjemność przedstawić Państwu prezentację dotyczącą problematyki związanej ze stosowaniem materiałów odniesienia w laboratoriach przemysłu farmaceutycznego. Mamy nadzieję, że przekazane informacje okażą się dla Państwa przydatne. W laboratoriach analizujących produkty przemysłu farmaceutycznego, zamiast przyjętych w innych dziedzinach terminów, takich jak materiał odniesienia i certyfikowany materiał odniesienia, używa się określenia wzorzec. Mówimy więc o wzorcach do farmakopei. Tym niemniej w farmakopei europejskiej używa się także terminu certyfikowany materiał odniesienia. Dotyczy to przypadków, kiedy omawia się materiały do kalibracji aparatury używanej w laboratoriach do pomiarów fizykochemicznych, na przykład lepkości, gęstości, współczynnika załamania światła i podobnych. W tej prezentacji terminów tych będziemy używać zamiennie. Materiały odniesienia stosowane w laboratoriach analizujących produkty przemysłu farmaceutycznego podzielić można na trzy podstawowe grupy. Wzorce do farmakopei, inne, niefarmakopealne wzorce aktywnych substancji farmaceutycznych i ich zanieczyszczeń oraz materiały odniesienia do kalibracji aparatury. W dalszym ciągu prezentacji omówimy je kolejno. Jeśli mówimy o wzorcach do farmakopei, to należy wymienić trzy główne farmakopee: europejską, amerykańską i brytyjską. Poza nimi istnieje również farmakopea międzynarodowa prowadzona przez W H O. Każda z tych farmakopei stworzyła, utrzymuje i rozwija własny system wzorców. Poza tym niewielką liczbę uznawanych światowo wzorców wytwarzają farmakopee japońska i francuska. Istnieje także wiele farmakopei lokalnych, niektóre z nich wytwarzają własne wzorce. Każda z głównych farmakopei ma własną definicję wzorca, choć są one bardzo do siebie zbliżone. Na przykład definicja farmakopei europejskiej brzmi: wzorzec farmakopei europejskiej jest to wzorzec porównawczy, ustanawiany pod nadzorem i zatwierdzany przez Komisję Farmakopei Europejskiej. Chemiczna substancja porównawcza C R S jest to substancja lub mieszanina substancji przeznaczona do użycia w sposób określony w monografii lub tekście podstawowym farmakopei.
Chemiczne substancje porównawcze farmakopei europejskiej są to wzorce pierwszorzędowe, z wyjątkiem tych, których moc wyrażona jest w jednostkach międzynarodowych. Szczególnie dotyczy to antybiotyków. Te ostatnie stanowią wzorce drugorzędowe powiązane z wzorcami międzynarodowymi. Natomiast definicja wzorców według farmakopei amerykańskiej jest następująca. Są to materiały zaaprobowane przez U S P Reference Standards Expert Committee, nadające się do stosowania w charakterze substancji porównawczej w testach i analizach wykonywanych według zaleceń U S P, opisanych w odpowiednich monografiach. I C H, The International Conference on Harmonization of Technical Requirements for Registration of Pharmaceuticals for Human Use, to utworzona w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym międzynarodowa organizacja, której celem jest osiągnięcie harmonizacji reguł rejestracji produktów farmaceutycznych. I C H publikuje przewodniki dotyczące różnych aspektów wytwarzania i badania produktów farmaceutycznych. Definicja wzorca według I C H jest, jak widać, sformułowana dość ogólnie. Przytaczamy ją także w oryginale, aby uniknąć nieporozumień wynikających z tłumaczenia. I C H definiuje również pojęcie wzorca pierwszorzędowego. Mianowicie, wzorce pierwszorzędowe powinny być otrzymywane w taki sposób, aby były odpowiednie do stosowania przy wytwarzaniu aktywnej substancji farmaceutycznej. Źródło, z którego uzyskano każdy wzorzec pierwszorzędowy, powinno być udokumentowane. Należy sporządzać i zachowywać zapisy dotyczące przechowywania i używania każdego wzorca pierwszorzędowego zgodnie z zaleceniami producenta. Wzorce pierwszorzędowe otrzymane ze źródeł uznawanych oficjalnie są stosowane bez sprawdzania pod warunkiem przechowywania zgodnie z zaleceniami wytwórcy. Podobnie jak na poprzednim slajdzie, przytaczamy definicję w wersji oryginalnej.
Wzorce do głównych farmakopei mają z definicji status pierwszorzędowych jako uzyskane z oficjalnie uznanego źródła. Definicja wzorca pierwszorzędowego zawarta jest także w Międzynarodowym Słowniku Metrologicznym. Można przyjąć, że wzorce do farmakopei odpowiadają także tej definicji. Można je traktować jako artefakt wybrany na mocy konwencji. W tym przypadku konwencją jest konkretna farmakopea. Wzorce do głównych farmakopei to wzorce pierwszorzędowe. W niektórych krajach wytwarzane są wzorce do lokalnych farmakopei. Na przykład są to wzorce uzyskiwane przez porównanie z wzorcami E P, a więc stają się wzorcami drugorzędowymi. Pomimo tego, że wzorce do głównych farmakopei są z definicji pierwszorzędowe, nie są to wzorce uniwersalne. Gwarancja każdej farmakopei obejmuje tylko zastosowania dokładnie takie, jak opisane są w monografiach tej farmakopei. Każde inne zastosowanie możliwe jest tylko na odpowiedzialność użytkownika, który powinien móc wykazać, że wzorzec jest w tym przypadku odpowiedni. Inne zastosowanie oznacza zarówno użycie wzorca do własnych metod, jak i do metod opisanych w farmakopei, ale poddanych pewnym modyfikacjom. Problemem jest także fakt, że liczba wzorców wytwarzanych przez farmakopeę jest ograniczona. Dotyczy to w szczególności wzorców zanieczyszczeń substancji farmaceutycznych. Nie należą do rzadkości przypadki, kiedy farmakopea identyfikuje zanieczyszczenia, rekomenduje badanie ich zawartości, ale nie dostarcza wzorca. Wzorce zanieczyszczeń substancji farmaceutycznych to odrębny problem, który będzie bardziej szczegółowo omówiony w dalszej części prezentacji. Stosunkowo często przed laboratorium staje problem zidentyfikowania źródeł zarówno wzorców substancji farmaceutycznych, jak i ich zanieczyszczeń, oceny jakości tych wzorców i podjęcia decyzji o zakupie bądź wytworzeniu wzorca we własnym zakresie. W sytuacji, kiedy wzorzec pierwszorzędowy jest niedostępny z oficjalnego źródła, laboratorium powinno ustanowić własny wzorzec pierwszorzędowy. Ustanowienie własnego wzorca pierwszorzędowego oznacza otrzymanie go we własnym zakresie lub zakupienie ze źródła zewnętrznego.
W drugim przypadku razem z wzorcem powinna być dostarczona dokumentacja, certyfikat potwierdzający w wystarczającym stopniu jakość wzorca. Otrzymywanie wzorca pierwszorzędowego we własnym zakresie to proces długi, kosztowny i obarczony ryzykiem popełnienia błędu. Niestety brak jest szczegółowych wytycznych, w jaki sposób należy przygotowywać we własnym zakresie wzorce pierwszorzędowe. Uzasadnione wydaje się przeprowadzenie co najmniej następujących analiz. Identyfikacja kilkoma różnymi metodami, oznaczenie czystości metodą chromatograficzną, najczęściej H P L C, wyznaczenie zawartości lotnych rozpuszczalników metodą G C Headspace, oznaczenie wody przez miareczkowanie metodą Karla Fischera, określenie strat podczas suszenia, określenie temperatury topnienia, oznaczenie popiołu siarczanowego, zawartość substancji głównej wynikająca z oznaczenia czystości, w miarę możliwości potwierdzona niezależną metodą. W poszczególnych przypadkach celowe może być wykonanie innych analiz, na przykład skręcalności optycznej. W przypadku wzorców drugorzędowych w ich opisie powinno być zaznaczone, z jakimi wzorcami pierwszorzędowymi są powiązane. Określa to możliwość ich stosowania. Na przykład drugorzędowe wzorce farmakopei amerykańskiej powinny być stosowane do metod opisanych w monografiach tej właśnie farmakopei. W niektórych przypadkach wzorce drugorzędowe tworzone są na potrzeby oddzielnych dokumentacji. Tak jest na przykład w przypadku farmakopei ukraińskiej, której wzorce powiązane są z wzorcami farmakopei europejskiej. Zgodnie z wytyczną I C H Q siedem wzorzec drugorzędowy powinien być sporządzony, zidentyfikowany, przebadany, zatwierdzony i przechowywany we właściwy sposób. Przed pierwszym użyciem odpowiednia jakość wzorca drugorzędowego powinna być potwierdzona poprzez porównanie z wzorcem pierwszorzędowym. Każda partia wzorca drugorzędowego powinna być systematycznie sprawdzana zgodnie z udokumentowaną procedurą. Przed podjęciem decyzji o wyborze wzorca należy odpowiedzieć na kilka pytań. Jakiej metody analitycznej używa laboratorium? Jacy dostawcy oferują dany wzorzec i jaka jest jego jakość? Jaki koszt związany jest z ewentualnym otrzymywaniem wzorca we własnym zakresie? Jak duże ilości wzorca są potrzebne?
Wzorce zanieczyszczeń stanowią osobny problem, opisywany dość ogólnie, o czym świadczy cytat z przewodnika I C H. Wzorce używane w procedurach analitycznych mających na celu oznaczanie zanieczyszczeń powinny być otrzymywane i charakteryzowane w sposób odpowiedni dla ich przewidywanego zastosowania. Jeżeli wzorzec zanieczyszczenia dostępny jest w farmakopei, a laboratorium wykonuje analizy dokładnie zgodnie z zawartym w niej opisem, wybór wzorca jest oczywisty. Należy stosować wzorzec do farmakopei. W innych przypadkach należy dokonać wyboru zgodnie z opisanymi poprzednio zasadami. Jeżeli wzorzec zanieczyszczenia nie jest dostępny w farmakopei, według której się pracuje, lub analizę wykonuje się według własnej metody lub zmodyfikowanej metody farmakopealnej, należy otrzymać wzorzec we własnym zakresie lub zakupić wzorzec od niezależnego dostawcy. Należy pamiętać o tym, że jakość wzorców zanieczyszczeń może mieć decydujące znaczenie dla dopuszczenia lub nie danej partii substancji farmaceutycznej do użytku. Jeżeli o takim dopuszczeniu decyduje zawartość zanieczyszczenia w A P I, błąd w określeniu czystości wzorca może spowodować albo niedopuszczenie do użytku partii produktu o dobrej jakości, w przypadku kiedy czystość wzorca została określona jako za wysoka w porównaniu z rzeczywistą, bądź dopuszczenie do użytku partii produktu o złej jakości w przypadku, kiedy czystość wzorca została określona jako za niska w porównaniu z rzeczywistą. Jest to szczególnie istotne, jeżeli zawartość kontrolowanego zanieczyszczenia w aktywnej substancji farmaceutycznej znajduje się w pobliżu dopuszczalnego poziomu. Niefarmakopealne wzorce zanieczyszczeń nie mieszczą się w klasyfikacji wzorców pierwszo-drugorzędowych, gdyż ich wytwórcy nie są oficjalnie uznanym źródłem, ale wzorce te są scharakteryzowane niezależnie, bez porównania z wzorcami wyższego rzędu. Decyzja o przydatności wzorca jest podejmowana na podstawie analizy certyfikatu. Im wyższa jakość, to znaczy stopień przebadania wzorca i udokumentowania jego charakterystyki, tym bardziej jest on zbliżony do wzorca pierwszorzędowego. Oto przykład certyfikatu analizy niefarmakopealnego wzorca zanieczyszczenia substancji aktywnej.
Pierwsza strona certyfikatu zawiera takie informacje ogólne, jak nazwa i wzór chemiczny substancji, jej numer C A S, warunki przechowywania, zawartość, a także informację na temat daty ważności wzorca. Kolejne dane w certyfikacie to potwierdzenie tożsamości metodą N M R, a także I R, informacja dotycząca warunków wyznaczenia czystości metodą H P L C, wynik wyznaczenia czystości. Kolejna strona certyfikatu zawiera informacje na temat zawartości wody i pozostałości rozpuszczalników oraz końcowy wynik wyznaczonej zawartości wzorca. W każdym laboratorium stosuje się aparaturę analityczną i pomocniczą wymagającą regularnej kalibracji, której nie można dokonać przy użyciu wzorców do farmakopei. Przykłady to wzorce metali potrzebne do kalibracji spektrofotometrów A S A lub I C P oraz wzorce P H, konduktometryczne, refraktometryczne, barwy, mętności i wiele, wiele innych. Problem właściwego wyboru wzorca do kalibracji aparatury analitycznej jest bardzo szeroki. W nielicznych przypadkach, na przykład aparatu do pomiaru temperatury topnienia, można stosować wzorce do farmakopei. W ogromnej większości przypadków konieczne jest dokonanie wyboru pomiędzy wzorcami, w tym przypadku raczej należy używać nazwy materiały odniesienia, dostępnymi na rynku. Zazwyczaj oferuje je wielu dostawców. O wyborze powinna decydować jakość certyfikatu materiału. Nie musi to być koniecznie materiał mający rangę certyfikowanego. W miarę możliwości powinien jednak być scharakteryzowany z zachowaniem spójności pomiarowej. Temat ten został jedynie zaznaczony i wymaga osobnego omówienia, gdyż reguły dotyczące takich materiałów różnią się od przedstawionych w tej prezentacji. Wybór wzorca w laboratorium analizującym produkty farmaceutyczne jest zawsze procesem wymagającym uwagi i zastanowienia, niezależnie od tego, czy chodzi o wzorce służące do analizy A P I, czy do kalibracji pomocniczej aparatury laboratoryjnej. Dziękujemy, że znaleźliście Państwo czas na obejrzenie prezentacji. Czekamy na wszelkie Państwa pytania, zachęcamy do kontaktu z nami.